Gromadzimy się w tym wyjątkowym miejscu, jakim jest Jasna Góra. Ona zawsze była miejscem szczególnym. Często potrafimy pokazywać swoje motocykle. Często potrafimy chwalić się, gdzie nie byliśmy, swoimi zdjęciami. Ale bardzo chciałbym, żebyśmy też potrafili chwalić się tą właśnie swoją wzajemną pomocą, kiedy potrafimy spieszyć drugiemu człowiekowi, niezależnie od tego, kim jest, jakie ma tatuaże, jakie ma pasje, ale spieszyli mu zawsze z naszą obecnością. Naprawdę tak wiele nie trzeba. Mamy różne spojrzenie na życie, na wiarę. Przyjeżdżamy na naszych maszynach tutaj do Matki Bożej.